Siemano, ja jestem Mateusz, witam Was i zapraszam na dzisiejszy film. Rekord transferowy Premier League pobity. Chelsea kupi gwiazdę mundialu za astronomiczną kwotę. Leeds United zabrało piłkarza Juventusowi. Joao Cancelo pokłócił się z Pepem Guardiolą i jest o krok od transferu do Bayernu Monachium. Benjamin Pavard po sezonie ma dołączyć do F C Barcelony. Ultrasi A S Romy przyszli pod dom Nicolo Zaniolo powiedzieć mu w dyplomatyczny sposób, aby opuścił klub. Nicola Zalewski wytłumaczył się z wulgarnych słów do Piotra Zielińskiego. Gennaro Gattuso zwolniony z Walencji, a Cristiano Ronaldo nie zakończy kariery w Arabii Saudyjskiej. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, wczoraj zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. A jeżeli wy także interesujecie się piłką nożną, to koniecznie dołączcie do nas. Jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co dzieje się w świecie piłki nożnej, to będzie to po prostu dobra decyzja. Życzę wam udanego dnia, no i zapraszam do oglądania. sto trzydzieści milionów euro. Tyle zdaniem The Times, jak i wielu innych dziennikarzy, Chelsea zapłaci za gwiazdę mundialu w Katarze, czyli Enzo Fernandesa. Argentyńczyk na mundialu w Katarze pokazał się z naprawdę bardzo dobrej strony. W końcu zdobył Puchar Świata, trafiał do siatki rywali i prezentował naprawdę wysoką formę. Jednak umowa z Benficą uniemożliwiała mu zmianę otoczenia, bowiem klauzula odstępnego zapisana w kontrakcie wynosiła aż sto dwadzieścia milionów euro. Tyle The Blues chciało zapłacić, ale w ratach, na co nie przystali działacze portugalskiego klubu. Po tygodniowych negocjacjach zdecydowano się jednak na zaoferowanie stu trzydziestu milionów euro, ale płatnych w ratach. I tym razem strony doszły do porozumienia. Tym samym oznacza to, że Enzo Fernandez będzie najdroższym zawodnikiem kupionym przez klub z Premier League. Do tej pory najdroższym zawodnikiem był Jack Grealish, ale to jednak był transfer wewnątrz ligi. Obywatele za niego zapłacili sto siedemnaście i pół miliona euro. Z kolei Romelu Lukaku został sprowadzony z Interu do Chelsea za kwotę stu trzynastu milionów euro. Tak więc to transfer Belga do tej pory był określany mianem najdroższego zakupu za granicy. Na wyspy trafił także Weston McKennie. Gwiazda reprezentacji Stanów Zjednoczonych Juventus zamieniła na Leeds United, co w obecnej sytuacji wcale nie wydaje się być złym posunięciem. Teraz został wypożyczony do końca tego sezonu za kwotę miliona dwustu tysięcy euro, ale jeżeli Pawie będą chciały go wykupić, to wtedy zapłacą trzydzieści trzy miliony euro. Aczkolwiek ponoć w umowie został zapisany punkt, który zobowiązuje Leeds United do jego wykupienia, wtedy jeżeli utrzymają się w lidze. Z kolei Manchester City na Bayern Monachium zamieni Joao Cancelo. W momencie, kiedy to nagrywam, transfer nie jest jeszcze potwierdzony, nie było oficjalnego komunikatu. Jednak w momencie montażu być może coś się zmieni i jeżeli tak będzie, to aktualizację w tym momencie zobaczycie na ekranie. Transfery takich zawodników pomiędzy tak wielkimi klubami w zimowym okienku transferowym są rzadkością i coś dziwnego musiało spowodować, że do takiego ruchu doszło. Media podają, że był to konflikt na linii Pep Guardiola a Joao Cancelo. Panowie pokłócili się o to, że Portugalczyk został odsunięty od składu. To naturalnie nie spodobało się piłkarzowi i w pewnym momencie miał nawet szantażować Guardiolę odejściem z klubu. Dziwna sytuacja, ale każdy ma swoje ambicje, każdy chce grać więcej, więc nawet nie jestem zaskoczony, że to jest powód jego odejścia.
W tym momencie trafi do Gwiazdy Południa na zasadzie wypożyczenia do końca obecnego sezonu. Jednak niemiecka drużyna będzie mogła go wykupić za siedemdziesiąt milionów euro. Właśnie sprowadzenie Joao Cancelo do Bayernu Monachium ma być powodem odejścia Benjamina Pavarda. Obaj panowie występują na tej samej pozycji, czyli prawego obrońcy. Nie będzie miejsca dla któregoś z nich. Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent poszkodowanym będzie Francuz, który nie spełnia oczekiwań trenera. No bo gdyby było inaczej, to o transferze Cancelo w tym momencie nikt by nie mówił. Benjamin Pavard miał gorsze okresy, nie grał każdego spotkania, ale teraz praktycznie boiska nie opuszcza. Władze niemieckiego klubu jednak nie mają zamiaru sprzedać go już teraz, a dopiero w letnim okienku transferowym. Jego pozyskaniem jest zainteresowana F C Barcelona. Nicolo Zaniolo jakiś czas temu oznajmił władzom A S Romy, że chce odejść. Nie dogaduje się z Jose Mourinho i to jest główny powód takiej decyzji. Zainteresowany jego usługami był A C Milan. Zawodnik nawet już się dogadał, ale kluby nie. A S Roma chciała go sprzedać już teraz, a klub z Mediolanu wypożyczyć, a dopiero potem wykupić. W międzyczasie zgłosiło się po niego Bournemouth. Doszli do porozumienia z A S Romą, jednak to zawodnik odmówił przeprowadzki na wyspy. Taka sytuacja sprawiła, że ultrasi z Rzymu udali się do niego pod chatę, aby zrozumiał, że nikt go w A S Romie już nie chce i dyplomatycznie mówiąc dla swojego dobra powinien jak najszybciej czmychnąć do innego miasta. No ale jak to będzie, czas pokaże. W ostatnim meczu Juventusu kontuzji nabawił się Arkadiusz Milik. Co najgorsze w tym wszystkim, stało się to podczas tego, jak oddawał uderzenie, a skoro kontuzja powstała bez udziału rywala, najczęściej jest to coś poważnego. Wczoraj przeprowadzone badania niestety potwierdziły, że Polaka szybko na boisku nie zobaczymy. Uraz mięśniowy wymaga regeneracji, odpowiedniego leczenia i Milik odpocznie przez kolejny, co najmniej miesiąc. To kolejny problem dla starej damy, która jest w gigantycznym kryzysie. Po zabraniu im piętnastu punktów zajmują odległą pozycję. Przegrywają spotkanie za spotkaniem i nic nie wskazuje, aby to szybko miało się zmienić. Naprawdę przykro oglądało się wymianę słowną pomiędzy Piotrem Zielińskim a Nikolą Zalewskim, do której doszło w trakcie meczu Napoli A S Roma. Grają dla jednego kraju, a padają tak mocne słowa. I choć one mogły paść w formie jakiegoś żartu, tym bardziej jeżeli ktoś ma ze sobą bliskie relacje, to sądząc po tonacji w głosie obu panów, żarty to raczej nie były. Całą sytuację skomentował Tomasz Ćwiąkała. Zalewski versus Zieliński. Przecież tak wygląda z siedemdziesiąt procent rozmów między kolegami przy Fifie, nie mówiąc o Orliku, nie rozumiem napinki. Inne zdanie na ten temat ma Mateusz Borek, który tak powiedział na antenie kanału sportowego.
Coś się wylało, internet żyje. Po pierwsze to, to chyba jednak Piotrek jest zawodnikiem dużo starszym i, i wydaje mi się, że Nikola z całym szacunkiem dla jego wielkiego talentu, do starszego kolegi No trzeba mówić z większym respektem.
Sam Nicola Zalewski dodał story, gdzie wyjaśnił całą sytuację. Piotr Zieliński oprócz tego, że jest moim dobrym kolegą z reprezentacji, również jest moim przyjacielem poza boiskiem. Ktokolwiek myśli, że nasza wymiana słów była na poważnie, jest w błędzie. A co wy uważacie na ten temat, dajcie znać na dole w komentarzu. Pół roku, zaledwie tyle Gennaro Gattuso pracował w Walencji. Włoski trener rozstał się z hiszpańskim klubem po ostatniej porażce z Realem Valladolid jeden do zera. Oczywiście to nie była jedyna przyczyna, bowiem w lidze zgromadzili zaledwie dwadzieścia punktów i mają tylko jedno oczko przewagi nad strefą spadkową. Takiej decyzji klubu mogliśmy się spodziewać od dłuższego czasu. Wiele osób sądziło, że po transferze Cristiano Ronaldo do Al Nassr Portugalczyk nie powróci już do europejskiej piłki nożnej. Obecny trener klubu z Riyadu Rudi Garcia zaprzecza temu, mówiąc, że Ronaldo nie zakończy swojej przygody z futbolem na Bliskim Wschodzie, tylko w Europie. Tutaj od razu przychodzi na myśl jego ukochany Sporting, bowiem Portugalczyk obiecał swojej mamie, że jeszcze kiedyś zagra w stolicy Portugalii. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. W Pucharze Anglii Birmingham zmierzy się z Blackburn, natomiast w Pucharze Ligi Angielskiej Newcastle United zagra z Southampton, w Pucharze Niemiec Paderborn kontra V F B Stuttgart, a Union Berlin zagra z Wolfsburgiem. Zaplanowany na godzinę dwudziestą pierwszą jest także ćwierćfinałowy pojedynek w Pucharze Włoch, w nim Inter podejmie Atalantę. Na dzisiaj to już koniec, dziękuję Wam, że ten film oglądaliście do samego końca. Jeżeli dowiedzieliście się z niego czegoś nowego, to nie zapomnijcie go ocenić, będzie mi naprawdę bardzo miło. Lecimy po dwieście sześćdziesiąt tysięcy widzów, a brakuje już naprawdę niewiele. Zapraszam do mnie na Instagrama, ale także na Twittera. Linki macie oczywiście na dole w opisie tego filmu. Jeszcze raz życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!